Ale fajny skin ma Stasiu. Siemaneczko, tutaj Wenta. Zaprezentuję wam dzisiaj serwerek, na którym gram, z którego będę e, robił przez najbliższy czas e, odcinki. Oczywiście serwer należy do mnie. Już widzicie tutaj jedną osobę, która do mnie podbiega. Ogólnie to jest bardzo duży nawał osób przez ostatni czas. Jak widzicie, no na tabie jest ich bardzo dużo. I tak, y, spawn jest robiony tutaj przeze mnie. Robiłem go sobie na kreatywie. A jak go już tutaj ukończyłem, to będę teraz grał normalnie na survivalu. I ten domeczek tutaj jeszcze będzie do przerobienia. O, dziękuję za chlebek. Dziękuję za złote jabłko. Dziękuję, Michaks. Będziesz na odcinku. I jak to w pierwszym odcinku z Minecrafta, powinniśmy poszukać sobie miejsca do osiedlenia się. Ale oprócz tego odwiedzę graczy i zobaczę, co oni tutaj wybudowali. Z tego co wiem, to właśnie jak pójdę w tym kierunku, to powinienem tutaj dostać się na działkę y, Michaksa oraz Elvisoksa. Jest tutaj działeczka Elvisoksa. A co robi Elvisox w tym czasie? Awczy, pod drzewem. No dobra. Jak widać, ma już tutaj portal do Netheru. A ja jeszcze nic nie mam, no nagi jestem. Oprócz tego tu powinna być jeszcze chyba obok druga działeczka. A tam Stasiu sobie biega. Dobra. Gdzie tutaj jest druga działeczka? Tam chyba. A tu jest działka Michaksa. No i jak widzicie, no na tej działeczce tutaj nic na razie nie powstało. Także idę dalej. Idę poszukać sobie miejsca, w którym się osiedlę.
Moim zdaniem wycofam się stąd i pójdę w nieco innym kierunku od graczy. Koło gracza Swietlany się tutaj yy, osiedlę. Jak widać, już tutaj sobie równa ziemię. Jest on dosyć daleko od graczy, u których byliśmy przed chwilą. I najpierw się trochę od niego oddalę i poszukam takiego naprawdę blisko jest tutaj jakaś świątynia, no dobra. A ja osiedlę się gdzieś mniej więcej. Niech się tutaj rozejrzę po terenie, jaki tutaj jest. Mamy tutaj dosyć dużą polanę, dosyć duży teren, także myślę, że tutaj się osiedlę. No i jestem bardzo blisko gracza Swietlany, także będzie to mój sąsiad. Także dostałem właśnie blok działki. Sobie teraz wyliczę, gdzie mniej więcej by tą działkę umiejscowić, żeby było to w miarę dobrze. I w tym oto miejscu powinienem postawić blok. I teraz oto ten oto teren należy do mnie. I sobie powoli będę tutaj budował swój dom, może zamek. Zobaczymy. Generalnie możliwe, że będę budował coś w stylu średniowiecznym, bo dawno w takim stylu nie budowałem, dawno ogólnie nie grałem na survivalu w Minecrafcie, także dosyć fajnie, że się składa, że akurat taki serwerek zrobiłem, że mogę w końcu od dłuższego czasu zebrać sobie łapeczką drewno, zrobić sobie w końcu crafting i powoli tutaj sobie działać. Także za chwilę idę pod ziemię, sobie będę jakiś pierwszy kilof mamy.
Teraz troszeczkę kamienia sobie zbierzemy. I trzy. I w końcu mam na kilof kamienny. Także dokonano postępu, ulepszenie. I się będę kopał pod ziemię. Myślę, że spędzę bardzo dużo czasu w podziemiach, zbierając tutaj wszelkiego rodzaju surowce. Jest, kurde, noc, także ja noc przeżyję pod ziemią. I tak naprawdę z początku tego serwera to będzie na razie na tyle. Także to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Odcinek krótki, ale tematyczny. Chciałem wam pokazać, że mam serwerek, na którego serdecznie zapraszam. I P w opisie, wersja jeden szesnaście pięć. Znalazłem sobie miejsce, w którym się osiedlę i będzie to pewnie właśnie styl średniowieczny. Także zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!